Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, no a to jest Minecraft na modach, oczywiście ten serwer Tęczowa Kraina, tak. Mam nadzieję, że o nim nie zapomnieliście, ostatnio był odcinek. <laughs> I właśnie mówiłem, byłem właśnie w tej wioseczce z wężem, a teraz bardzo dużo się zmieniło. Otóż mam zbroję, no słabą, tam na pierwszy level. Wszystko poenchantowane tutaj na 30. I strasznie dużo materiałów. Ogółem dużo się zmieniło. A jedna deska to tam nie warto, więc czekajcie. Tutaj gdzieś dziura jest. No i po prostu strasznie dużo diamentów pozbierałem. I coś wybudowałem. Tak, to jest mój domek. Tak on się prezentuje. Jest on wybudowany na lodzie, ponieważ tak sobie zadecydowałem. Więc tak on się prezentuje. Myślę, że jest całkiem spoko. Wpasowywuje się w klimat tamtych wiosek. Więc zrobimy sobie screenshota. I tak, tutaj zrobiłem farmę, więc też jest całkiem spoko. I ogółem w tym domku mieszkam z moim kolegą, więc po prostu jedziemy po prostu na tej samej, nie wiem jak to powiedzieć, linii? <laughs> Nie no, może nie, na tych samych, czekajcie, przeczytaj YouTube'a, na tych samych, kurczę, jak się to mówiło? Zapomniałem. Więc dobra. Tutaj jak widać skraftowałem Diamond Meter. Jeśli ktoś oglądał Future College Survival, tam Minecraft na modach, siemka, przywitał się, to kojarzy Diamond Meter. To pozwala po prostu na znajdywanie diaksów, więc tych diaksów troszeczkę nakopałem, ponieważ mam ich 39 seta. Tutaj jakieś różne rzeczy. Jest strasznie dużo tanzanitu, apatytu, szmaragdu trochę mało, no i żelaza. I tak, właśnie sobie tyle tego nakopałem. I to jest set dla mojego kolegi, który jeszcze nie wbił i nie wie, że ja tyle nakopałem. Więc tutaj jest kopalnia na dół, tam się skacze. Może wam zademonstruję, jeśli ktoś może nie wiedzieć, no nie? Jak to działa. Więc dlatego to są dwa łóżka, jakby ktoś się zastanawiał. Wezmę sobie wodę. Ta woda nie jest szczytowana. Ta woda po prostu z mini golema, że tak powiem, wypadła, ponieważ mini golemy podnoszą itemki, znaczy bloki i wodę też podnoszą, więc to tak działa, okej. Tutaj na przykład, nie wiem, wkopajmy się w tą stronę i zwróćcie uwagę na ten Diamond Meter.
Ogółem mam strasznie dużo materiałów w ekwipunku. Kurczę, będę ci bo nie wziąłem pochodni. O, redstone. Świeć tu. Redstone. Może brightness powiększę. O. I tak. No sobie na brightness po prostu. I tak, strasznie dużo mam bloczków. Oj, co jest? Lag. Strasznie dużo mam materiałów, ponieważ nakopałem tego węgla w pieruny. O, widzicie teraz, tu jest czerwone, teraz jest żółte, czyli zbliżamy się do diaksa. O, coś jakieś pomarańczowe cały czas jest. O, czerwone. Czyli w którąś stronę tutaj węgiel. W którąś z tych stron. O, żółte w tą stronę jest. O, żółte w tą stronę, więc albo na dół. Jest, na dole. No i zielone, jedna kratka do diaksa. Więc powiem wam, że całkiem fajne to jest. I trochę ułatwia to grę, ale i tak gra się trudno. Jeśli się startuje, to tym bardzo trudno się gra, ponieważ moby cały czas zabijają i w ogóle. Dobra, wpiszmy sobie home, będzie szybciej. O, skate cow. Siemanko. Jest tu skate. Pamiętam, mówił, że na niego skate. I dobra, w dzisiejszym odcinku będziemy budować. Mam tych materiałów dosyć sporo, zrobię sobie stone bricki. I tak, zaczniemy sobie budować. Dobra, ale... No dobra, pozwolimy mu tu zamieszkać. Więc dobra. Aha, właśnie. Tutaj ktoś się buduje. Tutaj się buduje bodajże Krystian. Chyba spodobała mu się ta okolica i się tu wbudował. Tam jest jakiś domek dziwny, nie wiem. To chyba był kiedyś spawn ogólnie. Więc... O, wiecie co? Mam pomysł teraz. Zróbmy teraz takie coś. O, zrobimy coś takiego. I może zróbmy o tak, tak i tak. Jeszcze takie mam pytanie, czy chcecie live'y z tego oto serwera? Pewnie będziecie chcieli. Ja strasznie dużo rzeczy robię sam, więc fajnie by było, żeby chociaż na live streamie to widzieliście. Więc takie coś by było spoko według mnie. Więc tylko dajcie znać w komentarzach. Okej. Co ja ogółem chcę wybudować? Chcę wybudować jakiś swój fort. Więc tutaj będę mieszkał z moim kolegą, którego na serwerze nie ma aktualnie. I dobra. Może z dwóch stron to zróbmy. Tak już robimy. Czekajcie, teraz w tą stronę. I tu. O, dokładnie. Tylko czekajcie chwilę.
Dobra. Okej, to jest chyba to jodłowe drewno. O. Dobra, udało mi się skoczyć. Aha, i ogółem zmieniłem skina, ponieważ ja lubię zmieniać skiny, ale to chyba... Czekajcie, ja wam pokażę. No nie pokażę wam go całego. Na przykład wyrzucę ziemniaczki, a i buty wyrzuciłem. Tak on się prezentuje, więc nic takiego według mnie. Ale ja lubię bardzo takie skiny, więc sobie myślę, być może zostawię. Dobra. I tak, ostatnio Skate'owi, który chce zamieszkać u mnie, zniszczył bądź podpalił ktoś mu dom albo coś, więc nie wiadomo kto, co, jak, więc on chce dlatego zamieszkać u mnie. Ktoś się zastanawiał. I właśnie... Oj, nie to. Tutaj będzie taka brama. Zamek będzie w tą stronę jednak. <laughs> Myślałem, że w tą, ale zapomniałem, że to jest domek. Tak, może zacznijmy. Czy on... Dirt? Nie mam. Okej, to kopsnijmy się po dirt. Co to jest, Stefan? Jakiś wąż jeden. Jakieś dziwne te Komodo Dragons. Trochę dziwne mopki mi tu sprowadza. <laughs> Pewnie z zagranicy. <laughs> Dobra. Świetnie. Stefan 2, 3, 4, 8, 15. Więc... Okej. Fajnie. <laughs> O, dobrze. Idziemy teraz robić dalej. Myślę, że to ładnie wygląda i takie drzewka z bramy wyrastające będą ok. Więc ja tu będę to budował z tym moim kolegą, który mieszka ze mną. To znaczy nie z tym, co tutaj widzieliście go, nie ze skate'em, tylko... Oj. Tylko z takim innym. Bo skate tylko mieszka w moim domku na czas. No, po prostu, żeby sobie odnalazł swój domek, jakiś zrobił czy coś. No dobra. Szybko to dirtem wyłatam. Czy tam wlepię. I tak, wiecie co? Ja teraz za niedługo chcę kupić, to już chyba mówiłem, dobry mikrofon, więc może być jakaś przerwa, żeby po prostu poczekać, aż sobie kupię ten mikrofon. No i dobra, tutaj szybko rozwalamy, bo ja sobie chcę tutaj żeby tu była trawa w moim królestwie, że tak powiem. W pseudo-królestwie. I myślę, że dzisiaj zaczniemy budowę tego, że tak powiem, zamku, czy tam, no, królestwo to za bardzo nie, bo królestwo to bardziej jest jakaś ryba chyba.
Królestwo to bardziej jakiś obszar, no nie? W ogóle domy wieśniaków, wszystko się zalicza do tego. Być może tak w sumie domy wieśniaków są. Więc myślę, że resztę sobie na jakimś live dokończę. Więc myślę, że śmiało możemy sobie coś takiego zrobić. Dobra. Rozwalam szybko. Kładę ziemię. I tak ludzie, jest już pomysł, żeby coś takiego zrobić. Więc resztę sobie myślę, że zrobię. O, fish. Zróbmy tutaj jakieś takie źródełko. Zrobimy sobie tu... O! Zrobimy sobie tu studnię. <laughs> Więc będzie spoko. Więc zbudujemy studnię, a resztę sobie już wybuduję na jakimś live streamie. Więc zapraszam. Tam zapowiem na Facebooku i być może na... Oczywiście na fanpage'u. I być może na tym. Na YouTubie też. Więc o to się nie martwcie, tylko śledźcie po prostu, czy czasem live jakiś się nie odbywa. Dobra. Więc tutaj będziemy mieć rybkę. O, jest już, cześć. Dobra. <laughs> Świetnie, nie da się wyjść z tego. Może to zróbmy tak, żeby z tej studni też udało się wyjść. Więc dobra. Tutaj kładziemy sobie to drewno. A, dobra, rybka, jak chcesz, to uciekaj. No, niech sobie tam gdzieś pływa. Wolno. Studnia już będzie gotowa. Tutaj ziemię jeszcze położymy i w ogóle. Wiem, jak zrobię tą studnię, ale to w przyszłości. Więc wiecie co? Ja zbytnio tu nie przedłużając, pożegnam się z wami i po prostu na live streamie sobie dokończę. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Tam oczywiście też poza kamerą też sobie tutaj coś będę budował. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć, na razie.